Kompania Berety,
Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon Boże wielki. Tobie śpiewa żywioł wszelki,
Bądź pochwalon Boże wielki.
Kadrówka w tym roku spisała się na medal, zbierając fundusze na pomnik Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Zebrano równo cztery tysiące złotych i myślę, że też będziemy mieli swój udział w fundacji sztandaru, no bo to będzie troszkę taka szkoła, co do której będziemy się poczuwać jako matka chrzestna, jako kompania, prawda? Bo imię kadrówki otrzymała do tej pory tylko jedna szkoła w Kielcach, to będzie druga szkoła w Polsce, ale tym ważniejsza dla nas, że od lat dzięki uprzejmości pana wójta i pana dyrektora możemy tu kwaterować. Bardzo serdecznie dziękujemy, też szczególnie dziękujemy za umożliwienie nam spędzenia wczorajszego wieczoru rekreacyjnego na basenie Perła. Myślę, że ci, którzy byli, podzielą moją radość, że przed wejściem do Kielc taki wieczór na tak wspaniałym obiekcie każdemu się przydał. Bardzo dziękujemy.
Panie komendancie, uczestnicy przemarszu pierwszej kadrowej. Wczoraj witał nas, Was na pewno pan dyrektor tutejszej szkoły, Tomasz Gruszczyński. Ja mam przyjemność dzisiaj uczynić to. Serdecznie Was witam i zawsze, jak do tej pory, tak jak powiedział pan komendant, staramy się, żebyście się tutaj czuli zadowoleni przez ten krótki pobyt, między innymi i w szkole, jak i na terenie szkoły, jak też i na basenie Perła. Chciałbym życzyć dalszego przemarszu, do jak najlepszej pogody i zwłaszcza, że będzie Wam w pewnym momencie towarzyszyła, jak w zeszłym roku, Gminno-Szkolna Orkiestra Dęta z Nowin. Myślę, że ona przyczyni się, że każdy odcinek na trasie zbliżania się do figurki Najświętszej Marii Panny, jak też i do czwórki legionowej będzie łatwiej i weselej można było dojść. Wszystkiego najlepszego. Zapraszamy w przyszłym roku.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie oboźny melduje drugi pluton na apelu porannym. Stan dwadzieścia dziewięć.
Pecyny, który niesie dzielnie tablicę z inskrypcją informującą, że jest to czterdziesty siódmy, trzydziesty drugi po wojnie marsz.
Za akordeon jeszcze, za muzykę.
No i
Wędrówki szlakiem pierwszej kadrowej gromadzimy się dzisiaj na niedzielnej Eucharystii, aby Panu Bogu podziękować za to wszystko, co przeżyliśmy w tych dniach ostatnich, aby także prosić o błogosławieństwo na dalszą służbę Ojczyźnie, umiłowanej Matce naszej. Uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
A oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Podniósł się więc, zjadł i wypił. I znowu się położył. Powtórnie anioł Pana wrócił i trącając go, powiedział.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich. Pan jest dobry. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem.